Jestem zaszczycony, że mogę po raz czwarty kandydować do polskiego parlamentu i walczyć o nasze wszystkie prawa i o konstytucję. Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska kilka miesięcy temu ogłosiła prosty i czytelny program kredyt zero procent, czyli każda osoba do czterdziestego piątego roku życia, która nie posiadała jeszcze własnej nieruchomości, może wziąć e, prosty kredyt. To państwo polskie zapłaci Bank Gospodarstwa Krajowego za opłatę tego kredytu, za odsetki, a kredytobiorca zapłaci tylko za samą, samą kwotę, którą pożycza na przestrzeni dwudziestu pięciu lat. Oczywiście też będzie kredyt zero procent na remonty mieszkań, będzie dopłata sześćset złotych do, do wynajęcia mieszkania. Program mieszkaniowy rządu PiSu, Mieszkanie Plus, okazał się fiaskiem. Zdeklarowanych do dwa tysiące dziewiętnastego roku stu tysięcy mieszkań wybudowano kilkanaście tysięcy.